A jeśli powiedziałbym ci, że istnieje coś potężniejszego niż po prostu całkowicie zniknąć? Przez lata świat sprzedawał nam tę samą formułę. Jeśli ktoś cię zrani, zerwij wszelki kontakt, zablokuj, usuń, zniknij, jakbyś nigdy nie istniał. Przekonano nas, że całkowita cisza to jedyny sposób, by odzyskać swoją siłę, jedyny sposób, by się wyleczyć i sprawić, by nasza nieobecność była odczuwalna. Ale choć to przekonanie jest tak powszechne, jest niepełne. Zerwanie kontaktu działa, nie będziemy temu zaprzeczać. Może dać ci przestrzeń do oddychania, uporządkowania myśli i powrotu do siebie. Ale istnieje jeszcze głębszy wymiar, strategia, która wykracza poza samo zniknięcie, coś, co nie tylko zwraca ci twoją moc, ale zwielokrotnia ją w stopniu, którego nigdy byś się nie spodziewał. Prawdziwa transformacja nie dzieje się w cieniu, w całkowitej ciszy, ani w całkowitej nieobecności. Najpotężniejsza alchemia zachodzi wtedy, gdy pozostajesz widoczny, ale całkowicie odmieniony. Gdy sama twoja obecność staje się żywym świadectwem twojego rozwoju. Gdy każdy twój oddech emanuje tak wysoką wibracją, że nie można jej zignorować. Chodzi o sztukę bycia obecnym bez bycia dostępnym, promieniowania bez potrzeby bycia zauważonym, istnienia na tak wysokim poziomie, że sama twoja obecność jest najsilniejszym przesłaniem, jakie możesz wysłać. To nie jest zemsta ani dowód dla kogokolwiek. To coś głębszego. Przypomnienie sobie, kim naprawdę jesteś, gdy przestajesz definiować się przez rany zadane przez innych. To, co za chwilę odkryjesz, to nie tylko strategia, ale zaproszenie do przebudzenia się do wersji siebie, o której być może zapomniałeś. Wersji, która nie musi znikać, by wywrzeć wpływ, która nie musi milczeć, by być słyszaną, która po prostu istnieje w swojej pełnej sile. I właśnie dlatego jest niezapomniana. Istnieje niezwykłe zjawisko, które starożytni alchemicy dobrze znali. Zdolność przemiany ołowiu w złoto. Nie mówili dosłownie o metalach, lecz o czymś znacznie głębszym, o przemianie cierpienia w mądrość, bólu w siłę, ran w moc. To jest prawdziwa alchemia i dzieje się w tobie, gdy decydujesz, że twoja transformacja będzie potężniejsza niż twoje zniknięcie. Gdy ktoś cię zrani, twoim pierwszym instynktem jest reagować. Krzyczeć, konfrontować, znikać lub okazywać swój ból na tysiąc sposobów. Ale istnieje ogromna różnica między reakcją z rany a odpowiedzią z poziomu świadomości. Reakcja utrzymuje cię w bólu, świadoma odpowiedź cię z niego uwalnia. Jak powiedział wielki psycholog Carl Jung. To, czego nie uświadamiamy sobie, pojawia się w naszym życiu jako los. Kiedy wybierasz świadomą transformację zamiast automatycznej reakcji, przejmujesz stery swojego losu.
Proces wewnętrznej alchemii zaczyna się w chwili, gdy przestajesz pytać, dlaczego to mi się stało, a zaczynasz pytać, po co mi się to stało. To proste pytanie zmienia całą twoją energetyczną częstotliwość. Przestajesz być ofiarą okoliczności, a stajesz się architektem własnego rozwoju. Jest coś niezwykle pociągającego w osobie, która przemieniła swój ból w mądrość. Jej obecność promieniuje spokojem, którego nie da się udawać, siłą, która nie potrzebuje dowodów, światłem, które nie potrzebuje zapowiedzi. Gdy ktoś zobaczy cię po tym procesie transformacji, natychmiast poczuje, że coś fundamentalnie się zmieniło. Nie jesteś już tą samą osobą, co wcześniej. I ta różnica jest odczuwalna. Przemieniona energia ma magnetyczną jakość, której pustka ciszy nigdy nie osiągnie. Kiedy po prostu znikasz, zostawiasz pustkę, którą można wypełnić zapomnieniem. Gdy jednak zmieniasz się na oczach innych, wypełniasz tę przestrzeń tak potężną obecnością, że nie można cię przeoczyć. Twój rozwój staje się żywym świadectwem tego, co jest możliwe, gdy ktoś decyduje się rosnąć, zamiast się umniejszać. Właśnie dlatego twoja przemiana bardziej dezorientuje innych niż twoja nieobecność. Nieobecność jest przewidywalna, bardziej transformacja jest rewolucyjna. Spodziewali się zobaczyć cię złamanego, osłabionego lub może nawet mściwego. Zamiast tego znajdują cię silniejszego, bardziej klarownego i autentycznego niż kiedykolwiek. Ta wersja ciebie nie pasuje do ich historii o tym, jak wszystko miało się potoczyć, a ta niezgodność zmusza ich do zakwestionowania wszystkiego, co myśleli, że wiedzą o tobie i o sobie. Wewnętrzna alchemia nie jest procesem, który się ogłasza. To proces, który się emanuje. Nie musisz nikomu mówić, że się zmieniłeś, bo twoja nowa częstotliwość mówi sama za siebie. Jeśli czujesz, że ten proces świadomej transformacji rezonuje w tobie, jeśli wiesz, że możesz każdą sytuację zamienić w mądrość, pokaż to teraz. Napisz w komentarzu: wybieram rozwój, a nie reakcję. Niech to będzie twoje oświadczenie emocjonalnej niezależności. Wyobraź sobie na chwilę, że jesteś jak woda. Woda może znaleźć się w każdym naczyniu, przyjąć każdy kształt, ale nigdy nie traci swojej istoty. Nie ma znaczenia, czy wlejesz ją do złotego kielicha, czy do popękanego pojemnika, do się woda zachowuje swoją czystość, elastyczność, pierwotną naturę. To idealna metafora świadomego odpuszczania, bycia obecnym w świecie, bez przywiązywania się do konkretnej formy, jaką powinien on przyjąć. Świadome odpuszczanie nie oznacza chłodu ani obojętności. Przeciwnie, to najwyższa forma miłości własnej. To umiejętność bycia w pełni obecnym w swoim życiu, jednocześnie zachowując całkowitą wolność emocjonalną wobec tego, jak inni reagują na twoją obecność. Pozostajesz dostępny dla świata, otwarty na nowe spotkania i doświadczenia, ale całkowicie niedostępny dla tych, którzy nie potrafili docenić tego, co dawałeś. Ta paradoksalna postawa działa jak niezwykłe lustro. Podczas gdy twoje serce pozostaje otwarte dla ludzi, którzy przychodzą z szacunkiem i wzajemnością, staje się nieprzeniknione dla tych, którzy chcą wykorzystać twoją energię.
To nie jest codzienna, świadoma decyzja. To to naturalne, energetyczne przeorganizowanie, które następuje, gdy rozpoznajesz swoją własną wartość. Różnica między ignorowaniem a przezwyciężeniem jest kluczowa. Ignorowanie wymaga stałego wysiłku, aktywnej obrony, która nadal łączy cię z tym, czego chcesz unikać. Przezwyciężenie natomiast jest stanem, który powstaje naturalnie, gdy w pełni przetworzyłeś doświadczenie i przyswoiłeś zawartą w nim mądrość. Nie musisz już stawiać oporu. Po prostu wyrastasz ponad tę częstotliwość. Twoja nowa energetyczna wibracja jest jak stacja radiowa, która zmieniła częstotliwość. Ci, którzy kiedyś byli na twojej dawnej fali, nagle słyszą tylko szum, zakłócenia, niewytłumaczalne oddzielenie. Nie dlatego, że przestałeś nadawać, ale dlatego, że nadajesz teraz na wyższej częstotliwości, która wymaga innego dostrojenia, by mogła zostać odebrana. Ta obecność bez przywiązania staje się kwantowym lustrem dla twojego otoczenia. Pokazuje nie tylko, kim jesteś teraz, ale także kim mogłeś być u ich boku, gdyby wiedzieli, jak pielęgnować twoje światło zamiast je osłabiać. Twoja widoczna przemiana konfrontuje ich z utraconym potencjałem, z wersją relacji, której nigdy nie stworzyli. Ale w tym tkwi piękno tego procesu. Nie robisz tego dla nich. Nie próbujesz dać im lekcji ani sprawić, by poczuli, co stracili. Po prostu jesteś autentyczny wobec siebie. Honorujesz swój rozwój i zachowujesz integralność energetyczną, którą tak mozolnie odzyskałeś. Ta obecność bez przywiązania jest magnetyczna w sposób, w jaki dramat nigdy nie mógłby być. Przyciąga ludzi, którzy rezonują z twoją nową częstotliwością i łagodnie odpycha tych, którzy nie są jeszcze gotowi spotkać cię na tym poziomie świadomości. W najstarszych tradycjach duchowych pustka nie jest postrzegana jako brak, lecz jako nieskończona przestrzeń pełna możliwości. Jest kosmicznym łonem, w którym rodzą się gwiazdy, świętą ciszą pomiędzy dwiema nutami, która nadaje melodii sens. Kiedy wycofujesz swoją energię emocjonalną od kogoś, kto jej nie docenił, nie tworzysz destrukcyjnej pustki, tworzysz świętą pustkę, przestrzeń, którą można teraz wypełnić czymś o wiele cenniejszym, twoją własną esencją. Przez długi czas twoje serce było jak dom z otwartymi drzwiami. Każdy mógł wejść, wziąć, co chciał i odejść, kiedy mu pasowało. Twoja miłość płynęła bez granic. Twoja uwaga była rozdawana bez zastanowienia. Twoja siła życiowa była ofiarowywana bez rozróżnienia. Jednak w pewnym momencie przychodzi chwila przebudzenia, kiedy uświadamiasz sobie, że nie każdy zasługuje na swobodny dostęp do twojego wewnętrznego sanktuarium.
Wycofanie swojej energii nie wymaga dramatycznych oświadczeń ani wielkich wyjaśnień. Jest to cichy, głęboki proces, jak rzeka, która zmienia swój naturalny bieg. Nie robi tego gwałtownie, po prostu znajduje nową drogę, która lepiej oddaje cześć jej przepływowi. Tak samo twoja energia znajduje nowe koryta, które odżywiają twój rozwój, zamiast go wyczerpywać. Istnieje fundamentalna różnica między zamkniętym a wybrednym sercem. Zamknięte serce twardnieje ze strachu i odrzuca wszelkie więzi. Wybredne serce otwiera się z mądrości i świadomie wybiera, gdzie zainwestuje swoją miłość. Twoje serce nie stało się mniej kochające, stało się mądrzejsze. Nauczyło się rozróżniać między tymi, którzy przychodzą, by wzbogacać, a tymi, którzy przychodzą, by brać. Proces odzyskiwania swojej rozproszonej energii jest jak zbieranie fragmentów duszy, które pozostawiłeś w miejscach, gdzie nie były doceniane. Każda obsesyjna myśl, którą puszczasz, każda nadzieja, którą wycofujesz, każda emocja, w którą przestajesz inwestować dla czyjegoś potwierdzenia, wraca do ciebie zwielokrotniona. Energia, która wcześniej ginęła w próżni ich obojętności, teraz wraca do domu, do ciebie, gdzie może rozkwitać bez ograniczeń. To, co ich najbardziej niepokoi, to nie twoja fizyczna nieobecność, lecz brak twojego emocjonalnego zaangażowania. Wcześniej mogli uważać cię za oczywistego, bo twoja energia podążała za nimi nawet w ciszy, bo twoje myśli krążyły wokół nich nawet gdy nie byli obecni. Teraz jednak ta mentalna i emocjonalna przestrzeń, którą zajmowali bez pozwolenia, została odzyskana i poświęcona twojemu własnemu rozwojowi. Ta święta pustka, którą stworzyłeś, nie pozostaje długo pusta. Natura nie znosi próżni, a twoja natura duchowa nie jest wyjątkiem. Ta przestrzeń stopniowo wypełnia się twoim własnym światłem, projektami, które cię inspirują, relacjami, które cię karmią, marzeniami, które odkładałeś, aby utrzymać przy życiu więź, która już dawno umarła. A teraz, gdy czują tę nieobecność zaangażowania, to tę przestrzeń, którą kiedyś zajmowali bez wysiłku, stają w obliczu niewygodnej prawdy. Nie są już emocjonalnym priorytetem w twoim życiu, a przestrzeń, którą, którą pozostawili, już na nich nie czeka. Natura pokazuje nam jeden z najpotężniejszych procesów we wszechświecie na przykładzie motyla. Przez wiele dni pozostaje on w kokonie, niewidoczny dla świata zewnętrznego, przechodząc tak radykalną przemianę, że dosłownie się rozpuszcza, aby puszcza, aby narodzić się na nowo. Nikt nie może zobaczyć, co dzieje się w tej świętej ciemności, lecz gdy motyl z niej wychodzi, nie ma już śladu po gąsienicy, którą kiedyś był. Jego lot nie jest zemstą na tych, którzy go nie docenili, lecz naturalnym wyrazem tego, co zawsze nosi on sił w potencjale. Twoja cicha metamorfoza podąża za tą samą boską zasadą. Podczas gdy oni oczekiwali, że znajdą cię osłabionego doświadczeniem, ty w ukryciu stworzyłeś zupełnie nową wersję siebie. Nie tę, która odpowiada na ból jeszcze większym bólem, lecz tę, która każdą ranę przemienia w drzwi do wyższej świadomości.
Najgłębszy efekt twojego rozwoju tkwi w jego nieoczekiwanym charakterze. Mieli stały obraz tego, kim jesteś, gdzie leżą twoje granice i jak daleko możesz się posunąć. Skatalogowali cię w swoich myślach, włożyli do szuflady jako przewidywalnego, kontrolowalnego, być może nawet ograniczonego. Ale życie ma niezwykły sposób kwestionowania naszych najgłębszych przekonań. Gdy widzą cię rozkwitającego w kierunkach, których nigdy by ci nie przypisali, gdy twoje życie obiera drogi, o których nigdy nie wierzyli, że masz odwagę nimi podążyć, coś fundamentalnego pęka w ich rozumieniu rzeczywistości. Zaczynają kwestionować nie tylko to, kim jesteś dziś. Zaczynają wątpić, czy kiedykolwiek byłeś tym, za kogo cię uważali. Twój rozwój nie ujawnia twoich ograniczeń, lecz ich, ich niezdolność do rozpoznania wielkości, nawet gdy stała tuż przed nimi. Siła osobistego odrodzenia tkwi w jego autentyczności. Nie stajesz się kimś zupełnie innym, ujawniasz części siebie, które dotąd spały. Każdy nowy projekt, który rozpoczynasz, każdy cel, który osiągasz, każdy szczery uśmiech, którym obdarzasz świat, to faseta twojego wewnętrznego diamentu, który teraz może świecić bez przeszkód. To, co ich najbardziej dezorientuje, to fakt, że twój rozkwit nastąpił bez ich udziału. Tak, stało się to właśnie z powodu ich nieobecności. To odkrycie konfrontuje ich z niewygodną prawdą. Nigdy nie byłeś zależny od ich obecności, aby się rozwijać. Ich brak raczej stworzył przestrzeń, której twoja prawdziwa natura potrzebowała, aby swobodnie się rozwijać. Twoja nowa wersja jest żywym dowodem twojego niewykorzystanego potencjału. Cichym, ale wyraźnym dowodem na to, że zawsze miałeś zdolność do latania. Potrzebowałeś jedynie odpowiedniego nieba, aby rozwinąć skrzydła. Twoja metamorfoza nie ma na celu nikogo imponować. Po prostu po prostu wyraża prawdę o tym, kim zawsze mogłeś być. Każda dynamika władzy żyje dzięki zaangażowaniu obu stron. Jak w sztuce teatralnej potrzebny jest zarówno aktor, jak i publiczność, aby przedstawienie ożyło. Przez długi czas byłeś idealną publicznością dla ich dramatu. Reagowałeś we właściwym momencie, dawałeś im emocjonalną odpowiedź, której potrzebowali, aby czuć się potężni, ważni i wpływowi, zdolni zmienić twój nastrój jednym słowem lub gestem. Coś niezwykłego dzieje się, gdy wstajesz ze swojego siedzenia i podchodzisz do drzwi. Dramat trwa jeszcze przez chwilę w oczekiwaniu na twoją zwykłą reakcję, lecz milczenie publiczności stopniowo ujawnia sztuczność całej inscenizacji. Bez twojego emocjonalnego zaangażowania ich taktyki demaskują się jako to, czym zawsze były. Puste manipulacje, które działały tylko dlatego, że znalazły w tobie serce gotowe reagować. Moment, w którym ich strategie przestają działać, wyznacza początek upadku ich wyimaginowanego królestwa. Małe gry psychologiczne, które wcześniej wywoływały burzę w twoim wnętrzu, teraz napotykają na niewzruszony spokój. Słowa, które kiedyś cię raniły, odbijają się od zbroi twojej nowej świadomości. Milczenia, które dawniej napełniały cię strachem, przyjmujesz teraz z pogodą ducha, która całkowicie je rozbraja.
Twoja emocjonalna stabilność staje się ich największym koszmarem, ponieważ ujawnia ich zależność od chaosu. Potrzebowali dramatu, niepewności, emocjonalnej kolejki górskiej, by czuć się żywymi, by potwierdzać swoją zdolność wpływania na twoje życie. Twój nowy spokój nie tylko odbiera im tę emocjonalną używkę, ale zmusza ich również do skonfrontowania się z pustką w ich wnętrzu, gdy nikt nie reaguje na ich prowokacje. Utrata władzy nad twoimi uczuciami konfrontuje ich z prawdą, której długo unikali, ich własną wewnętrzną niestabilnością. Dopóki mogli wytrącać cię z równowagi, czuli się lepsi, kontrolujący, zdolni do kierowania sytuacją. Lecz kiedy twój wewnętrzny spokój staje się niezachwiany, kiedy twoje odpowiedzi nie pochodzą już z rany, lecz ze świadomości, nierównowaga staje się widoczna i nie znajduje się już po ich stronie. Dokonałeś najgłębszej zmiany ról, z reaktywnego stałeś się twórczym. Nie reagujesz już automatycznie na bodźce zewnętrzne. Tworzysz własną rzeczywistość z stabilnego wewnętrznego centrum. Jesteś źródłem własnego pokoju, budowniczym własnej stabilności, architektem własnego szczęścia. Kiedy przestajesz być publicznością w ich osobistym teatrze, coś w nich pęka. Tracą nie tylko moc wpływania na ciebie, tracą także stałe potwierdzenie, że wciąż mają znaczenie w twoim życiu. Twoja autentyczna obojętność nie jest okrucieństwem, jest wolnością. Jest cichym oświadczeniem, że w pełni odzyskałeś suwerenność nad swoim wewnętrznym królestwem, a w tym królestwie nie mają już wstępu. W sercu każdego człowieka istnieje niezniszczalny płomień, światło, którego żadna zewnętrzna burza nie może ostatecznie zgasić. Może zostać przyćmione przez ból, przykryte ranami, przesłonięte rozczarowaniami, ale nigdy zniszczone. To wewnętrzne światło jest twoją najczystszą istotą, boską iskrą, która łączy cię ze wszystkim, czym możesz być i co możesz stworzyć w tym życiu. Kiedy decydujesz się promieniować z tego autentycznego światła, wybierasz najpotężniejszą odpowiedź, jaka istnieje. Nie musisz snuć planów zemsty, bo twoje światło staje się odpowiedzią, która czyni wszelką potrzebę odwetu zbędną. To nie jest światło, które chce oślepiać innych, lecz takie, które po prostu emanuje prawdą twojej odnowionej natury. Różnica między świeceniem, aby zaimponować, a świeceniem z własnej natury jest różnicą między inscenizacją a objawieniem. Gdy świecisz, by zaimponować, twoje światło zależy od publiczności. Szuka potwierdzenia na zewnątrz, karmi się reakcją innych. Gdy świecisz z własnej natury, twoje światło jest niezależne, samowystarczalne, organiczny wyraz tego, kim naprawdę jesteś, gdy pozwalasz sobie być całkowicie autentycznym. Twój prawdziwy sukces mówi językiem, który nie potrzebuje słów. Nie musisz ogłaszać swojego szczęścia, widać je w twoim kroku. Nie musisz zapowiadać swojego pokoju, czuje się go w twojej obecności. Nie musisz tłumaczyć swojego rozwoju, widać go w każdej decyzji, którą podejmujesz z nowej świadomości.
Ta zgodność między twoim wewnętrznym bytem a zewnętrznym wyrazem tworzy magnetyczną siłę, której nie da się sfałszować ani naśladować. Twoje światło staje się najpiękniejszym i ostatecznym zakończeniem, jakie może istnieć. Podczas gdy słowa można źle zrozumieć, a gesty opacznie zinterpretować, światło dobrze przeżytego życia jest jednoznacznym przekazem. Jest cichym, lecz potężnym oświadczeniem, że zdecydowałeś się rosnąć zamiast się kurczyć, rozwijać zamiast cofać, rozjaśniać zamiast zaciemniać. Niezwykłe w tym świetle jest to, że im bardziej autentycznie promieniujesz, tym bardziej jesteś świadomy własnego blasku. Nie próbujesz już nikomu niczego udowadniać, to, bo twoja wartość nie jest już definiowana przez zewnętrzny aplauz. Po prostu żyjesz z najgłębszej prawdy, a ta prawda nieuchronnie promieniuje na świat. Twoje światło staje się żywym dziedzictwem tego, co zawsze mogłeś osiągnąć. Każdy osiągnięty cel, każdy spełniony sen, każdy moment prawdziwego wewnętrznego spokoju jest dowodem na to, że potencjał, którego oni nie widzieli, zawsze istniał i tylko czekał na odpowiednie warunki, by się ujawnić. To światło, które teraz bez wysiłku promieniujesz, jest twoją ostateczną odpowiedzią na wszystko, co kiedyś chcieli, byś wierzył o swoich ograniczeniach. To nie jest odpowiedź skierowana do nich, lecz do samego życia. Oświadczenie, że żadna zewnętrzna sytuacja nie ma mocy, by na zawsze zgasić światło w tobie. Razem przeszliśmy drogę najgłębszej transformacji, jaka istnieje. Tej, która prowadzi cię od reakcji do świadomego kształtowania własnej rzeczywistości. Zrozumiałeś, że twoja siła nie polega na tym, by znikać jak cień w nocy, lecz na tym, by pojawić się jako najbardziej autentyczna i wzniosła wersja siebie, jaką świat kiedykolwiek widział. Alchemia wewnętrzna, której doświadczyłeś, nie jest psychologiczną sztuczką ani strategią manipulacji. Jest naturalnym przebudzeniem twojej świadomości do jej prawdziwego potencjału. Twoja obecność bez przywiązania nie jest chłodem, lecz mistrzostwem emocjonalnym. Święta pustka, którą stworzyłeś, nie jest rezygnacją, lecz rozeznaniem. Twoja cicha metamorfoza nie jest pozą, lecz prawdziwym rozwojem. Utrata ich kontroli nad tobą nie jest zemstą, lecz wyzwoleniem, a twoje światło, które nie gaśnie, nie jest pokazem, lecz wyrazem twojej odnowionej boskiej natury. To wszystko nigdy tak naprawdę nie dotyczyło ich. Chodziło o to, byś przypomniał sobie, kim jesteś, gdy nikt inny nie definiuje twojej wartości. Chodziło o ponowne odkrycie tej wewnętrznej siły, której żadne zewnętrzne okoliczności nie mogą dotknąć. Chodziło o to, by wybrać poszerzenie swojej świadomości zamiast kurczenia serca. Teraz masz wybór, który podejmujesz każdego dnia. Możesz wciąż stawiać rozwój ponad reakcję, wzrost ponad urazę, światło ponad cień. To nie jest jednorazowa decyzja, lecz codzienne zobowiązanie wobec siebie, by pozostać w najwyższej częstotliwości swojego istnienia.
Twoja nowa rzeczywistość nie potrzebuje wyjaśnień ani usprawiedliwień. Istnieje po prostu jako żywe świadectwo tego, że możliwe jest przekształcenie każdego doświadczenia w mądrość, każdej rany w siłę, każdego końca w potężniejszy, nowy początek. Pamiętaj, nie przyszedłeś na ten świat, by się umniejszać, ani pozwalać innym zgasić twojego światła. Przyszedłeś, by promieniować, rosnąć, ewoluować. Przyszedłeś, by pokazać, że prawdziwa miłość własna jest najbardziej transformującą siłą, jaka istnieje. I teraz wreszcie o tym pamiętasz. Jeśli wciąż tu jesteś, subskrybuj, abyśmy mogli się znów spotkać.